Elo, siemandero, Graczyński wjeżdża na rejon. Dzisiaj ja z Pevorem zmierzymy się na ciastka i naturala. Cześć, halo. No, tak, tak właśnie. No. Nie wiem, ogólnie w tamtej drużynie, w każdej drużynie jest po
Cześć.
Cześć.
jednym przystojniaku, jak widać chyba po awatarach zresztą. Kto nie kojarzy tego zdjęcia, co ma, ma ciastko na awatarze, zapraszam na mój Instagram, graczol grl. Ja jestem z Pevorem, czemu z Pevorem ja? Nie wiem czemu ja z Pevorem, bo dwóch najlepszych razem ze sobą, czyli kto musiał porak kierować.
Ja pierdolę.
Dobra, ale daj tego Freeza do normalnego dla ludzi.
Przystojniaku.
O, spier... No, to ładnie żeś ustawił.
Co to jest?
Restart daj baranie.
No już, kurde, bo śmiałem się.
No i gramy. Nie wiem do ilu dokładnie. Ta wyjebie w tą mapę. Kurwa, <laughs> jak tam wejść?
Jestem! Kurde. No nie.
No.
Nice.
Dobry.
To wybierz normalną.
Kto wybiera?
Ciastko, coś pod nas, pod nas.
Coś pod
Prawo wziął
Nie wiem, co to jest,
nas?
uwagę.
gościu.
Granaty. Chyba.
No, Natural, pomóż mi, warzywniaku, no.
Ała.
Nie mam granatu. Mam. Gdzie ten warzywniak?
Nie wiem, gdzieś do góry wchodzi bananów szuka na drzewie.
No, Natural, gdzie ty jesteś?
Ja pierdolę, kosę mi zajebał.
<laughs> On całą mapę z nożem.
Dobrze, dobrze.
Bog jeża.
W mordę jeża.
W mordę jeża. Podniosłeś kurwa? Nie.
Nie. No ale uciekam, bo ten dureń mnie goni.
Pa, leży.
Ile masz H P?
Osiem.
On już tam do Afryki pewnie spierdolił.
Ty? Potrzebuję granata.
Zajebiście.
Kurwa, a blisko.
Potrzeb... <laughs> Granata.
Granatu.
Dostał, dostał, dostał.
No, w chuj dostał. Widziałem.
Natural, pomóż, jest nas dwóch.
Zamknij łeb! Mam
Co za kurwa
On, on mapę.
ci pomóc.
warzywniak jebany.
Plecy coś czuję, że masz.
Mid, mid, ciastko, mid.
O kurde!
Uuuu.
dziewięćdziesiąt dwa ciastko dostał.
Dobrze, dobrze.
<laughs> dwadzieścia osiem ode mnie czas.
A natural ile? pięćdziesiąt pięć.
Jak ciastko dzień jak ode mnie dwadzieścia
Ja
No nie,
osiem dostał?
dziewięćdziesiąt dwa dostałem.
natural dziewięćdziesiąt dwa. Dobra, restart, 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 bo tutaj bronie zostają. Także oni, oni jeden zero.
Przecież ciastko, jakbym nie wyjaśnił dwóch, to nic byś nie zrobił.
Dobra, oni jeden zero.
Tylko że ja ich do zera biłem.
Weź się kurwa w tą mapę!
Ta, tak, no.
Jak się kurwa te gry wybiera, jakbym sam był, to bym tu kurwa nie wszedł. Biegał tak kurwa w kółko jak debil. Kurwa, jak tu się wchodzi?
Nie wiem właśnie.
Normalnie.
No elo.
No weź te mapy dla ludzi jakiś ustaw.
Dobra.
Kurwa. Ja coś skillowego, żeby nie mieli szans, a nie jakieś randomowe.
O, tak coś skillowego.
Uważaj, bo się kutaszą.
Na bank.
Za pociągiem.
Na górze jest jeden, na górę wchodzi.
<laughs> Kasztan, po lewo jeden, drugi po prawo.
Nice.
Jeden do góry.
Nie!
Gdzie on jest?
Spadł, Graczol spadł chyba.
Nie wiem, pociąg by mi zajebał.
Po lewo był.
Uuu!
Nie widziałem nawet tego fajkusa.
Chyba łatwo było, nie?
Łatwiutko, łatwiutko.
Muzyki zapomniałem znowu wyłączyć, także przepraszam, jeśli wam rozjebał uszy.
<laughs> Jeszcze zginął.
No specjalnie.
Jeden, jeden.
Se, weź się...
Muzykę, masz binę na muzykę? Chyba masz.
Ta, mam, mam, ale weźcie tą mapę w chuj, nie? Bo kurwa!
No mamo, a nie, nie mam.
Pokaż mi, jak tu wchodzisz, kurwa. Pokaż mi, jak wchodzisz, kurwa, do tego głównego tego środka.
To patrz, patrz, patrz.
Który ty jesteś? C T?
No, z tobą.
Czy Tero? Tero, ta? Tam. No pokaż, kurwa.
No czekaj, czekaj.
Afrykanin cię wyruchał.
No ktoś szedł.
Ja.
Nie ja.
Coś normalnego.
A byle co. Co to jest za grupa?
No na noże. Dawaj graczu, chodź, chodź, chodź. O chuj.
No, zdążyłem.
Oj,
To patrz we dwóch, frajery!
Nice, nice, dwa jeden, dwa jeden.
<laughs> Taktyka to była piękna, no.
No.
Bez słów, no, porozumienie.
Jezu, ten ciastko to jest...
O, ciastko to jest kurwa, odłączyłeś się od grupy, to, to, to zostałeś wyjaśniony, no.
Aż, a, aż... No.
Z grupy, ta.
Znaczy, lubię wąchać wodę, zanim się jej napiję, bo...
Od grupy, dobra, wlazłem tam.
Czasem śmierdzi fiutem, nie wiem czemu, jak tak woda dłużej postoi w butelce. Też tak macie? Jak mineralka wam postoi za dużo?
A.
No, no.
Tak potem mi jebie, kurwa, dziwnie. No to chyba każdy znany. Kto wybiera mapę?
Ciastko ojciec.
Ach, chuj, ciaska mapa, bo on wtedy wygrał na niej.
Nie tak.
Ty o której ciastko?
Co to wczoraj?
Gówno. Co ci powiem.
Nie są te kurwa gnoje.
Nie wiem. Tu lata.
Nie, zabiją mnie!
Haha.
To patrz!
Oj, myślę, że jadą skopem.
Graczol dostał.
Gdzie jest Afryka Bombata?
O, dostałem.
Kurwa. Dwóch zajać i tyle no.
Heh. To jeden.
Dobrze, kurwa, króciutko. trzy jeden dla nas. No, bardzo łatwa gierka, jak widzicie, chłopaki już bez jakichkolwiek entuzjazmów wiedzą, że zostaną zgwałceni do jednego.
No natural już awczy na przykład.
Nie, Natural siedzi na Facebooku.
Nie, chciałem.
On pisze na grupie swojego plemienia. Ma grupę zamkniętą <laughs> na fejsie.
Jak a? Czy o co wam chodzi?
Oho.
O co tu chodzi? Solid Teammate zero?
Na S V C musicie wylecieć, na noclipie. Jeden, graczol tylko. No.
Graczu, może ja chciałem. Się robi.
To jest. Czemu ja już zginąłem?
Wiesz, o co chodzi?
Aha, bo bloki trzeba omijać.
Aha. Haha. Daliśmy.
Co?
Co? O chuj tu chodzi? O co tu chodzi?
Jesteś Pevor.
No bloki trzeba było omijać, takie leciały.
Dzięki
No,
No to czemu ty, to,
chłopaki.
no to dobra, trzy dwa.
ty umarłeś, oni broń dostali?
trzy dwa, trzy dwa.
No bo ja od razu pierwszy zginąłem.
No i co, i oni za to dostali broń?
Nie, i ty drugi.
Nie, bo jeden przeżył u nich.
No ja też przeżyłem.
Nie, no ty do klatki się wjebałeś.
Zginąłeś.
No w klapki chyba.
Naturalem.
Klapki kurwa Nike'a Kubota. I ta muzyczka, nie?
Nie wiem, co wybrać, dobra, już wiem.
No, nie, nie, nie,
Nie, tego nie bierz, tego nie bierz.
O nie, no się za późno chyba.
To jest zjebane, kurwa, no.
Tego nie mam, tego nie mam. Ciastko, bierz co chcesz, bierz co chcesz.
Zamknij ryj.
I co to jest kurwa?
O kurwa, pa. Myk.
No i Pevor was dużo grał. Ja na przykład patrz, lecę, nie? Dopiero się rozkręcam. Ciekawa mapa. Bardzo ciekawa. No i Pevor, o co chodzi w tej mapie ciekawej? Ja pierdolę.
No dostał za ile? Za dziewięćdziesiąt.
Jeszcze, jeszcze go ciastko zajebał, nie?
Za dziewięćdziesiąt. No ładnie się rozpędzacie, ładnie.
No nie wiem, o co chodzi na tej mapie, kurwa, bo ja nie wiem, ja miałem dzieciństwo.
Musi zabić z noża ich.
A ty miałeś Counter Strike'a, kurwa, i surf
Dobrze, Natura, dobrze.
Dzięki.
mapki. Ja pierdolę.
Dzięki.
trzy, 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 trzy.
cztery dwa, tak?
Jakiś raks.
Jak trzy trzy?
Jakiś...
Jakie trzy trzy?
No trzy trzy.
No trzy trzy, kurwa,
A dobra, trzy trzy.
Trzy, trzy jest.
ty nie umiesz?
On cztery dwa powiedział dla nich.
<laughs> No bo myślałem, że wygrywamy, no.
No, ładnie. Ładnie, kurwa, ładnie. Dajcie coś na skilla, a nie na jakieś, kurwa, afrykańskie densy.
Ale to, to Pevor wybierał.
Jak Pevor, jak ciastko.
Pevor ciastko wybierał.
Tam.
Na skilla. Y.
Dawaj tawki, ciągle będziemy ich kasować na tym.
Nie masz za dużego wyboru tutaj.
No.
Awki, skauty będziemy kasować jeszcze.
Jest, jest wy... Czekaj, ryść, wyścig dawaj, bo chcę zobaczyć, co to jest. Dobra.
No, fajnie, no.
S V cisny ktoś wleci.
Tak. Graczol musi tylko.
Teraz co?
No.
Ja mnie wyjebało gdzieś, aha. No to będziemy sobie zgadnąć, gdzie jest drabina? A tutaj jest. Ja pierdolę.
Co jest? Padłem. No.
A!
No nie,
Bo patrz!
Chuj tu chodzi.
Dobrze, dzięki ciastko.
No patrz, kolejny ten!
Co to jest, kurwa?
Kolejny.
Zablokowałeś mnie, ba baryło jebana.
<laughs>
Dobra, Pevora mapa jest.
Nie odpalasz, on odpala S V Cheat.
No nie, bo musiałem wyjść, nie?
Co musiałeś wyjść?
Pa, odpalił S V C To za baton.
Nie, to jest bez sensu.
No jak?
Musiałem wyjść.
No bo zablokowałeś mnie.
Ale się sprzedał, ty.
Cicho, kurwa, no i...
Powinniście już przegrać dawno to.
Za co?
To co zrobiłeś?
Zamknij dupę. Zablokowałeś mnie.
Co jest? Już?
No nie wiem, o chuj tu chodzi.
No! On do, doleciał tam! Kik ciastko!
Na S V Cheatsa?
Kik ciastko robię. On na noclipie tam doleciał na koniec.
Dobra.
Serio?
Tak, no
Ale wy,
No, mapa się nie liczy.
to macie zero, dobra, my cztery zero
ale... Ale wy
Mapa się nie liczy.
wygrywamy.
jesteście menele, po co wy to robicie?
No ciastko!
Łatwo.
Ale co?
Twój teammate z drużyny.
To jest kasztan.
No zero punktów macie, teraz
No zero
No na, pe na
liczę do zera.
punktów. No co na P?
pewno chyba.
Zero punktów.
No co, doleciałem do końca tym noclipem? No nie, kurwa, macie zero punktów i chuj.
Nie, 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 nie.
Nie, nie mamy zero.
No to jeden punkt dwa minus macie.
Zero.
To ja nie gram.
cztery trzy.
<laughs> To elo.
No to to trzeba, no to wyjeb ciaska z drużyny, nie?
To elo.
Nie no ile było przed tą mapą?
Po co to robiłeś?
No trzy trzy było.
No to jest trzy, trzy, jest trzy trzy, jeden minusowy.
Dobra, jest trzy trzy, trzy trzy.
trzy dwa.
Jak ciastko będzie pyskało, to dostaniecie minusowego jednego i tyle.
Jest trzy trzy.
<laughs> A wupy najlepsze i tyle, no.
Ta muzyka fajna, nie chcesz mi się wyłączać czasami. Jest prawy górny, prawa góra jeden.
Ta?
Musi schować, no bo do mnie strzelają. O, kurwa, bajty das fuck, nie?
Ładnie, ładnie. On na respie jest!
Graczol na górze po prawej, na górze po prawej.
Na naszym respie?
No u nich!
Nie tam, nie tam, nie tam!
U nich na respie za tym gównem stoją, tutaj po lewej, nie?
Dobrze.
Teraz już zmienił pozycję pewnie.
Dobrze, Natural, dobrze.
No. Ta muzyczka denerwuje.
To ją wyłącz, kurwa.
Może w szoku. Ale cisza.
No.
Fokus leci jak nic.
Na tryhardzie według.
Tak. Win.
Ten menel.
A gdzie on, kurwa, jesteś?
Respa ci dojechał chyba, wiesz?
We dwóch tak samo zrobiliście.
Menda. Tylko z innej strony.
No.
No.
Pociąg przejeżdża.
<laughs> pięć cztery. Nie, kurwa. Ale ja zachowałem zimną, zachowałem mózg, zimną krew i trochę skilla. A ty co zachowałeś?
To co, cztery trzy?
No,
Ja, cztery, trzy.
Jak cztery trzy, jak było cztery dwa?
cztery trzy, no.
No jak?
To trzy trzy było.
No punkt stracili. Aha, dobra.
Dawaj na awki, odskoczymy trochę jeszcze. Dobrze, to mi się podoba.
A co punkt stracili?
Kto to wybrał?
O to?
Co tam kurwa piszesz, czy do kogo dzwonisz tej?
Widzisz ich?
Nie. Kutasa grają.
Po lewej stronie gdzieś są, no, po lewej.
Po prawej jeden jest.
Gdzie po prawej?
I tym murkiem był na końcu. Tym wiesz, takim na respie.
No kutasa grają, no.
Co ty myślałeś? Nie ma skilla, jak jest kutas, nie?
No wy to może nie gracie, kurwa, na ten, na kuteszenie.
Oho!
Ach, menda mnie wyczaiła.
Z lewej czy prawej ściągnąłeś?
Z prawej był ciasno, z prawej był
Z prawej, z prawej.
Paciaska jak w głowę dostaje.
jeden.
A jak stał akurat.
<laughs> Łatwiutko.
Stanął, no. Dawaj i co, to są na skilla i możemy tak grać. Na takie mapki, co?
pięć trzy.
A już patrz jak wkurwienie obrażeni, nie?
Dobra.
Ta.
Nie wiem czemu.
No, czemu?
Ile jest? pięć trzy?
Mm.
No jak tam wejść?
Jestem. Musisz jakoś na tą szybę wejść i ona cię podsadza do góry.
No zajebiście.
Nie wiem, kurwa, wkurwia mnie to te szyby.
<laughs> Gracz jeszcze ani raz do mnie był.
Raz byłem. Na przykład teraz mogę wbiec.
<laughs> Jak już wybierze mapę.
Nie wiem co wziąć.
Ten jakąś siak...
Kto tam wszedł?
Natural. Ten jakąś siakową mapę weźmie, nie?
Nie wiem co wziąć, chłopak.
Natural na bank.
No i randomowo wybrało, no.
Ojej.
Brawo down. I o co tu chodzi, Pevor?
Graczola dojeżdżamy?
Lewo, prawo, czy czym tu się obsługiwać?
Lewo, prawo, lewo, prawo.
Ta, lewo, prawo.
Myszką tylko? No i co? I wycofało mi do tyłu, kurwa.
Nie no, myszką, A i B.
Dobra, pierdolę, kurwa. No klikam A I D, to mi się zatrzymało w miejscu.
<laughs> Jak za...
On ma mało, on ma mało, mało ma. Chyba. Oj nie.
Nie, pewno masz mało H P, nie rób tak.
Easy.
No co?
Mało ma, kurwa, sto miał i chuj.
Full H P.
No.
To niezłe mało, kurwa, natural.
sześć trzy.
Tam łeb kasztają.
Ej, nie wchodźcie tam. Dajcie graczowi wejść. Opa, wszedł.
No i co dziś? Chciałeś pokpić z kolegi?
<laughs> Kondrze.
Zaraz ktoś gracza wejdzie.
No, brawo, kurwa. Zblokowani wszyscy?
No musicie wyjść szybko.
Despacito?
Graczol, szybko, bo gówno leci.
O kurwa, wyszedłem, nie wiem gdzie jestem.
<laughs>
A.
Czekaj.
No wrócił, patrz. <laughs>
Jezu.
O, Graczol, co ty robisz?
Przestańcie tego no clipa używać.
No za musiałem wyjść, ty kurwa czarny downie, czego ty nie rozumiesz? Musiałem wyjść, bo mnie poblokowaliście.
No nie!
No easy, patrz. Patrz, patrz, kto na dole tam siedzi, zobacz.
No, no, zabawne.
No, łatwo, M V P.
siedem, trzy.
Dajcie jakąś mapkę, której nie graliśmy jeszcze.
Będzie resetować, byśmy skasowali jeszcze na respie, ale by się wkurwili, nie?
<laughs> Której nie graliśmy, ale wszystkie są zbugowane, znaczy reszta.
Aha. Tamta po lewo?
Daj to na skauty znowu, na skauty to.
No, no tam! Tam!
Jak ty nie gra...
No.
Wyścig? Tu z wodą jakiś nie graliśmy i tu jakiś zamek.
Na skauty to daj.
Skauty są fajne.
Skauty?
Skauty, dobra. To jest to.
Pa, jakiś zrucham teraz w dziurę, nie no widzicie co jest grane. Uuuu,
Po lewej jeden. Ciastko obity. Jeden po lewej, jeden po prawej i ciastko ma zero.
Tak, co tę taktykę tej.
Takie nakutaszenie.
Dawaj nóż, dawaj nóż.
Kurwa!
<laughs> Dawaj.
Dojechały kutasy, no.
Dawaj to jeszcze raz, to dobre jest.
No, bo wygrał mapę i się cieszy, nie? Ciota jebany.
<laughs>
Już myślałem, że się udało znowu.
A co to jest ta woda?
Woda C S G O.
Nie wiem, zobacz. Ile wygrałem Pevor? osiem dwa?
osiem cztery jest.
No, no clip, no clip trzeba było. A, o Boże!
Dobrze, i takie mapy możemy grać.
Kurwa, spadłem.
Kurwa, kontrola nie wcisnąłem.
I mapa Pevora.
Tak.
No to zwierzęta blokujecie!
<laughs> Ja już kolejny poziom, panowie. No. Ktoś tu też wbił. Bo nie wiem kto to.
No ja. A kto ma najlepszy movement, kurwa, w Pompa Teamie?
No i samo. No.
A, w sumie, a w sumie tak.
Kurwa, ja tu hamuję, żeby nie przeskoczyć, a tu lecę dalej. Co mnie pchosz? To się rusza, czy mi się wydaje?
Dobra, trzeci poziom, trzeci poziom.
No idź stąd, Afrykaninie, pierdol...
<laughs>
No kurwa, nie blokuj! Kurwa, no ja mu zajebę zaraz z krzesła. A ciastko na pierwszym jeszcze najlepszy movement, nie?
To jak ja na trzecim już prawie byłem. Bo nie spadłem, kurwa, na samym końcu.
No idź, bo mnie dekoncentrujesz tą czarnymi oczami, rękoma i...
Ja!
Dobra, kurwa, nie da się. Baza.
<laughs> No, jaka tu najlepszy movement, nie? Dobra, nie da się. Dobra, Pevor, wygraj to, ja tu sobie poczekam.
Kurde.
Ja na trzecim poziomie, ale wiesz jak ciężko?
Ej, wywaliło mi tego. C S a mi wywaliło.
Wkurwia mnie ta mapa. Dobra, weź ją zresetuj. Pierdol to.
C S a mi wywaliło, chłopaki.
Czekaj, bo ja przechodzę. Czwarty poziom.
Ta ceza ci wywaliła, a stoisz, kurwa, baranie pierdolony.
Poważnie.
No.
Ci mówię.
Co to jest za brudas?
Chuja leci.
Wywaliło mi, no.
Disconnecta wpisał.
LOL mi też? Mi też zwiesiło C S teraz.
Poważnie.
Ej, no serio.
Dobra. To chłopaki surrender w takim razie.
Nie surrender,
Ta, surrender dali.
To było na
nie
No
tyle,
surrender.
surrender, no kurwa.
przegraliśmy, wyszli z serwera,
Nie.
Disconnect konsoli.
obsrali gacie. I tak Pevor, jaki był wynik?
osiem cztery.